Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale sponsorowanym na tym kanale, w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Na samym wstępie z góry dziękuję za każdą pozytywną ocenę, ale zanim zaczniemy właściwą część tego materiału, chciałem wam wszystkim życzyć wesołego jajka, to się chyba tak mówi. Mam nadzieję, że się najedliście z okazji Wielkanocy i że brzuchy za bardzo nie będą bolały <laughs> po tym posiłku, bo wiadomo, czasami można się przejeść, także wiecie, najedzcie się, ale z umiarem. Życzę wam wesołych, spokojnych świąt. No i słuchajcie, my na dzisiejszym odcinku zrobimy sobie legendarny loch, który pojawił się właśnie również między innymi z okazji Wielkanocy w grze Shakes and Fidget. Jest parę fajnych wielkanocnych przedmiotów, specjalne takie powiedzmy skiny tych przedmiotów, takie królicze, kojarzące się z Wielkanocą. Myślę, że będzie całkiem fajnie i przyjemnie. Dzięki wielkie za każdego lajka pod tym materiałem, o tym już chyba mówiłem. E, No i co? Jeżeli macie ochotę spróbować swoich sił w grze Shakes and Fidget, link do rejestracji znajdziecie w opisie, gra jest za darmo, myślę, że warto spróbować, warto dać szansę. Nie przedłużam już, przejdźmy sobie do gry. Tak jak mówię, słuchajcie, mam w ogóle parę przedmiotów już, o, może wrzucę to do kociołka. Mam już parę przedmiotów, e, pozdobywałem, tych e, takich świątecznych, zobaczcie, takie królicze e, kapcie, takie, o, może przerzucę na drugą stronę kamerę. Królicze kapcie, upiorny kostium zająca, coś takiego, takie rękawiczki, no pełen secik. <laughs> Natomiast wszystkie te rzeczy są gorsze od tych, które mam aktualnie. Słuchajcie, w grze Shakes and Fidget aktualnie pojawił się legendarny loch i go sobie będziemy dzisiaj grali. Już, ja już go zacząłem, udało mi się przejść pierwsze dwadzieścia pięć na sto poziomów i dzisiaj przejdziemy kolejne siedemdziesiąt pięć, te, które mi zostało, także dzisiaj otworzymy. Jest to legendarny loch, ale ten lepszy, ten za sześćset pięćdziesiąt grzybów, co oznacza, że będziemy mieli trzy legendarne przedmioty na dzisiejszym odcinku. Wrócę z tą kamerą tam, gdzie była, więc mam nadzieję, że będzie, że będzie fajnie. Jeśli chodzi o runę, o klejnot, jaki wybrałem, to e, szans, bo pod koniec każdego piętra, każdych dwudziestu pięciu pięter można wybrać klejnot. Jeżeli nie wiecie, jak to działa, to spokojnie, zaraz wszystko zakumacie. E, no i generalnie z tym klejnotem, który aktualnie mam, zaleta jest taka, że szansa na błogosławieństwo wzrasta ze skrzyń kufrów, a natomiast wada, pojawia się więcej tajemniczych komnat. Zobaczcie w ogóle cały taki wielkanocny klimacik tutaj. Bardzo fajnie jest ten loch zrobiony. E, Okej. Czy ja tu muszę... A, muszę zapłacić chyba, żeby przejść. Okej, zyskaliśmy jakiś ten... Nie wiem, bo to są nowe drzwi, tak szczerze. Ja nigdy tego wcześniej na legendarnym lochu nie widziałem. Wszystkie te przedmioty sobie sprzedajemy. O, co tutaj za komnata? Nic się tu nie dzieje. O, woda jakaś się... Nie wiem, nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że uciekłem. Tajemnicza komnata, walczymy. Mam dziesięć kluczy ogólnie, więc to jest bardzo dużo kluczy. E, no niestety tu, tutaj e, padliśmy, ale nie szkodzi, bo odnowię sobie całe punkty życia. No i wejdźmy teraz za te klucze. E, Zawalczmy z kufrem, no i zobaczmy, mamy parę legendarnych przedmiotów. E, Chyba wezmę na razie wszystkie, mm, chociaż to nie ma sensu, bo ja nie potrzebuję ich wszystkich. E, dobra, sprzedajmy rękawice, sprzedajmy ten naszyjnik, natomiast to sobie zostawmy, bo ta broń wydaje mi się, że jest dużo lepsza od tej, którą mam aktualnie, ale po cichu liczę, że uda mi się z legendarnego, z tego legendarnego lochu po prostu od razu trafić broń, okej?
E, dostaliśmy klątwę. Niestety dostaliśmy klątwę, a specjalnie mam taki kamyk, który teoretycznie powinien mi dawać większą szansę na to, że dostanę błogosławieństwo. Okej. W tylu komnatach otwieramy drzwi bez użycia klucza, czyli mogę sobie wejść tutaj, bo i tutaj też za darmo, bez używania klucza. Mamy skrzynkę za pokonanie i kolejne, e, kolejny pakiet e, fajnych itemów. Natomiast ja ich w sumie nie potrzebuję. E, muszę też trochę oszczędzać miejsce. Dobra, teraz mm, chyba spróbuję uciec. Okej, no niestety padliśmy. Strasznie słabo nam to w sumie teraz idzie. O, o, o co tu chodzi? To jest jakieś koło, tak? Mhm, klątwę dostałem, no nie fajnie. Ale to jest taka klątwa, że zbieram mniej kasy z kufrów. Aha, no ale to akurat ona zadziałała, bo tam przed chwilą mieliśmy kuferek. O, sklep z kluczami, super. E, weźmy nowy towar. Mm, dobra, weźmiemy to. W tylu, w pięciu komnatach będziemy one-shotowali. E, o, kolejny. Kolejna skrzynka z dobrymi rzeczami. To na pewno sprzedajemy, a to może sobie zostawię ten naszyjnik. pięćset trzydzieści jeden, a ile mój ma aktualnie? Czekajcie, mój naszyjnik, ja mam same w ogóle legendarne przedmioty z poprzedniego lochu, pięćset czterdzieści trzy, więc no jest dużo lepszy mój, nie? Więc ja, ja wiem, że większość tych itemów będzie za słaba dla mnie, tak szczerze. E, poza tymi legendarnymi, które zdobędziemy dopiero na samym końcu. Dobra, ja idę, próbuję trafić na przeciwnika, bo mam to, że one-shotuję przeciwników, więc spoko. Pyk. I one-shotcik poleciał, i dwa klucze. No i dobra, teraz możemy na spokojnie, sprzedajemy wszystkie te przedmioty. Możemy na spokojnie szukać sobie e, jakichś drzwi. Mm. Idziemy dalej, idziemy dalej. Zaraz będziemy mieli bossa. Dobra, tutaj lecimy z drzwiami. Trochę kasy. Aha, dobra, bo tu pająk mnie... A, niepotrzebnie się dałem zbejtować. Bo teraz ona mnie pokona? Nie, nie pokonała mnie, spoko. Okej, broń, która umieść w plecaku. Akurat jeśli chodzi o broń, to wam od razu pokażę. To sobie sprzedajemy. Um, czekajcie, wybierzmy, wybierzmy jeszcze runę. Obrażenia od potworów, szansa na skuteczną ucieczkę. Um. Dobra, szansa na skuteczną ucieczkę wzrasta, to sobie weźmiemy. E, pokażę wam, jeśli chodzi o broń, to akurat jest szansa, że ja mam dużo słabszą broń. Zobaczcie, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa moja broń ma średnie, a ta ma dwa tysiące siedem. Więc ta teoretycznie jest lepsza, ale z drugiej strony ta dodaje mi więcej statystyk. Dlatego właśnie myślałem o tym, że wiecie, już powolutku trzeba, trzeba je wymienić. W ogóle wytrzymałość. Ty, ja mogę wymienić mój kamyk tutaj. O, przy okazji sobie zrobię więcej miejsca. Eee, tego się chyba mogę pozbyć. Co to jest w ogóle siła, tak? To to będzie na... Ty, na barbarzyńcę. Ja tego nie wymieniłem na nim? A to dziwne. Dziwne, dziwne, bo mam dobry przedmiot na barbarzyńcę, a go nie wymieniłem. To ciekawa sprawa. Mam nadzieję, że nie ma tu więcej takich... A...
Takich rzeczy. Dobra, wrzućmy do toalety ten lepszy item. Będzie więcej chyba damage'a. I mamy dla łowcy demonów, zwiadowca łowca demonów mamy broń. Oj, czekajcie, przez przypadek przeklikałem na ranking. Eee, no i faktycznie lepszy item, więc ubieramy. Tylko że musiałbym dodać klejnot do niego, a chyba nie mogę. O, myślałem, że nie mogę, jak mam założony. Okej. Dobra. Zawsze to więcej obrażeń, nie? I pozbyliśmy się też kolejnego przedmiotu, więc mam coraz więcej miejsca w ekwipunku. Dobra, lecimy, otwieramy drzwi, przeszukujemy. No. Bez rewelacji. Tutaj klątwę, tak? Dostaniemy. Mm, uciekamy. Próbujemy uciec, no niestety nie weszło. Nie wiem w sumie, bo możliwe, że weszła mi ucieczka, tylko pokonał mnie... Aha, <laughs> ale wielkolud. Próbuję uciec. Bo mam ten kamyk, który zwiększa mi szansę na ucieczkę i mam też trochę kluczy, więc tak naprawdę nie opłaca mi się aż tak walczyć. Co to? Stań do walki w pięciu pomieszczeniach prób, gdzie w każdym czeka na ciebie przeciwnik. Wartość twoich nagród zwiększy się z każdym pokonanym przeciwnikiem. Dobra, o co tu chodzi? Spróbuję. Okej, jeden. I teraz co? Będzie kolejny. Okej. Dwa. A, wybrałem nie te drzwi. Bo mogłem jeszcze walczyć, mogłem jeszcze walczyć. Okej, to ciekawe, to były takie drzwi, że mogłem decydować, jak długo chcę walczyć. Okej, i te, dzięki temu więcej nagród bym dostał. Im dłużej bym walczył, tak ja to przynajmniej zrozumiałem. Okej, dziwna sprawa z tym przeciwnikiem. No niestety padliśmy znowu, bardzo słabo nam to idzie. A co? Nie wróci. Za to na pewno wyciągną surowce z twojej kieszeni. Okej, czyli to może mi zabrać te klepsydry. No dobra. Aha, czyli mogłem się pozbyć tego w zamian za coś w tym lochu. Okej, to są nowe drzwi, tego wcześniej nie było, także mamy jakieś usprawnienia w tym legendarnym lochu. Właściwie usprawnienia, ciężko stwierdzić, czy to usprawnienia, po prostu zmiany. Ciekawe, dobra. Mamy więcej złota z kufrów, aż tak za tym nie przepadam, ale spoko, że te itemy wypadły. Okej, to jest ważna sprawa. Mm, najlepsze jest to, że one-shotujemy przeciwników. Ale ja bym poszukał, bo może znajdziemy, że będziemy one-shotowali przeciwników w większej liczbie komnat. Nie, no dobra, już nie będę kombinował. I teraz specjalnie szukałem przeciwników, bo to mi, to tak jak mówię, to i tak powoduje, że ich one-shotuję. Okej, jeszcze tu przeciwnika, super. Dobra. Wypijamy, jest błogosławieństwo, rozbrajamy pułapki, spoko. A co to jest? Po wejściu przez te drzwi wytrwali bohaterowie otrzymują błogosławieństwo, a do tego nie muszą ofiarować klucza i to fajne. Czyli dostajemy błogosławieństwo za przejście przez te drzwi. Dobra, ja tu próbuję uciec przed nim. Okej, niestety dostałem obrażenia. Mogę tu wejść bez ryzyka, bo mam to, że rozbrałem pułapki. E, dobra, wejdźmy sobie tu.
Okej, znowu dostałem, że rozbrajam pułapki. To nie jest aż tak dobre błogosławieństwo z tym rozbrajaniem pułapek. To jest spoko, ale tak szczerze to za wiele to nie daje. Dobra, mamy kasę. Zaraz będziemy mieli bossa. Teraz będziemy mieli pomieszczenie z bossem. Fajnie, bo wydaje mi się, że uda mi się ją pokonać. Tutaj jest ta babka. Spoko. Taka babeczka, pokonaliśmy ją. dwanaście i dobra, mamy do wyboru runę. Zwiększa szanse na błogosławieństwo w beczce. Obrażenia od potworów zmniejszają się. Za drzwiami mogą się czaić potwory. Eee, to jest fajne, ale musiałbym trafić na beczkę, nie? Dobra, wezmę to, bo to jest takie neutralne. Pułapki wywołują klątwy. Rzadko kiedy jest taka sytuacja, że jestem zmuszony wejść w pułapkę. Uuu, ale złote te. Ładnie to wygląda. Aha. To przypał. Dobra, mm, o, korzystamy z kluczy. Tutaj to na pewno. O, trafiliśmy coś, co mi będzie regenerowało punkty życia. Próbujemy uciekać. Super, udało się uciec. Tak mówię, próbuję podjąć jak najmniejszą liczbę walk. O, tam w ogóle była pułapka, A, ale i tak mam teraz, że rozbrałem pułapki, więc w sumie nie muszę się aż tak martwić. Ciągle próbujemy uciekać, nie muszę nic robić. Okej. Nie, nie musiałem walczyć z tą... Ojejku. Totalnie nie musiałem, ale z drugiej strony dwanaście milionów kasy. Dobra. A, trzy klucze, nie fajnie. O. Proszę bardzo. Będziemy one-shotowali w czterech komnatach. To jest chyba możliwie najlepsze, co można trafić. Mm, dobra, mam to, że rozbrałem pułapki, więc spoko. Też mam dalej to, że rozbrałem pułapki. No i dobra, trochę kluczy zyskaliśmy na tym. Zawalczmy z tym gościem. Aha. A nie, ale dobra, mam, że rozbrajam dalej, że mam, więc spoko, nie muszę się przejmować. Dobra, osiemdziesiąt dziewięć, e, zregenerujmy sobie punkty życia. Normalnie, jeżeli nie macie grzybków, to musicie po prostu poczekać i wam się te punkty życia zregenerują. Nie, nie, nie będziecie wtedy po prostu w stanie tak jednym tchem tego legendarnego lochu przejść, nie? Będziecie musieli po prostu na parę razy sobie to spróbować zrobić, ale to na spokojnie, to jakby też idzie zrobić. Dobra, co my tu mamy? Kaskę. Sporo już zarobiłem, tak mi się wydaje, na tym lochu. A przechodzimy dalej. Cały czas próbuję unikać walki, bo mam te runy, które zwiększają mi szansę na ucieczkę. Więc gdzie mogę, to próbuję. Niestety nie mam, nie mam też już kluczy. No i raczej nie będę miał, bo klucze można zdobyć z przeciwników, a ja ciągle uciekam. Ten domek kiedyś chyba już był. Niestety nie udało nam się go pokonać, ale to nie szkodzi. Pyk. Mamy domek pokonany, no i słuchajcie, wielka skrzynia z nagrodami. I zobaczmy, co nam wypadło. Ale maska. Medalion wiedźm.
Tutaj mamy pierścień z przeklętego pazura baby Jagi. Okej, z tego domku, co go pokonaliśmy. I pas wyroczni. I teraz zobaczcie, jakie te przedmioty mają chore statystyki, nie? pięćset sześćdziesiąt trzy, no to jest duża różnica w stosunku do tego, co mam aktualnie. To ma pięćset sześćdziesiąt trzy też. E, punkty życia po plus trzy procent. Punkt życia plus trzy procent, pięćset sześćdziesiąt trzy. Wszystkie mają takie same staty. Fajnie, fajnie. Z tym naszyjnikiem. W sumie z tym naszyjnikiem to zepsułem, bo powinienem poszukać kamyka teraz, szukaj klejnotów. Powinienem poszukać, o, pod, pod wytrzymałość osiemset jedenaście i super. I teraz założę ten nowy naszyjnik. Czekaj, ja je ulepszam. E, czekajcie, nowy naszyjnik tu. Ulepszam o dwa razy chyba, czy o trzy? O trzy razy chyba ulepszałem. Dobra. Po plus pięćdziesiąt dwa i teraz tak, wsadzam ten kamyk i dalej mam legendarny item w, w ekwipunku i będę mógł, wiecie, ten legendarny item przerolować w toalecie i dać go komuś po prostu. A tak jakbym chciał wyciągnąć ten kamień, który był poprzednio, to niestety, ale przy procesie wyciągania kamyków każdy legendarny item jest niszczony, więc to jest trochę słabe, nie? W sensie każdy przedmiot ogólnie, nawet nie tyczy to tylko legendarnych itemów, po prostu każdy przedmiot przy procesie wyciągania kamienia jest niszczony, więc no cóż, nie fajnie, ale, ale tak jest. Dobra, te dwa legendarne itemy sobie na pewno wsadzimy. Co my tu mamy? Symbolizuje potęgę twojego duchowego zwierzęcia, uroczego królika mordercy, okej. Wściekłe gdakanie tu nie pomogło, ale ten pierścień będzie ci dobrze służył. Ko, ko, ko. <laughs> Okej. Chyba kra, kra. Oczy, ma, oczy mam tutaj, tylko właściciel pasa może przewidzieć, co się stanie w sekundę. Spoko, fajne te itemki, fajnie wyglądają. Oczywiście najbardziej czekam na broń, bo ona będzie miała najfajniejsze statystyki. Też dobrze było, gdybym podbił trochę poziomu, dzięki temu te itemy myślę, że też byłyby trochę lepsze. No ale słuchajcie, ode mnie na ten moment to tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Widzimy się w kolejnych materiałach. Jeżeli wy macie ochotę zagrać w grę Shakes and Fidget, link do rejestracji znajdziecie w opisie. Wielkie, wielkie dzięki, trzymajcie się ciepło, widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!